Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Zagrajmy w Morrowind. Z tej strony oczywiście KachaGra. No i kontynuujemy przygody kotkiem oczywiście. Tak, kotek tutaj sobie stoi przed jubilerem Aengotem, który ma dla nas zadanie odnośnie złomu. Mamy znaleźć 4 sztuki złomu w jakichś dwemerowych ruinach. Słuchajcie, jedyne dwemerowe ruiny, które mi przychodzą na myśl, które są w miarę niestrzeżone, no to są przy Gnizji, z tego co pamiętam, przy Aldeveloti.
Wealth beyond
Tak więc tam sobie pójdziemy oczywiście. Tam też jest coś, co by mnie interesowało, ale obawiam się, że jeszcze nasza postać jest na to za słaba. Chodzi o ten oczywiście amulet kameleona, który daje nam 80% niewidzialności. Znaczy nie jest to taka niewidzialność jak ten czar, bo niewidzialność znika w momencie, kiedy no jakąś akcję podejmujemy, tak? Kameleon natomiast trwa dalej, no tylko że problem jest taki, że tam jest dwóch bandziorów właśnie, tak?
Why walk when you can run?
I my z naszym trzecim poziomem podejrzewam, że nie będziemy w stanie się z nimi mierzyć. Ale słuchajcie, widzimy się w każdym razie przed dwemerowymi ruinami. Ja tą drogę oczywiście tutaj ciachnę, żebyście nie musieli oglądać. Może po drodze jakieś waleki będą niepotrzebne. No ale to tylko wzmocni naszą postać tak naprawdę, więc kierujemy się, słuchajcie, w stronę Aldveloti. Słuchajcie, podczas odpoczynku spotkała nas niespodzianka. To zaatakował nas po prostu skrytobójca z Mrocznego Bractwa. Jak widać, mam tutaj już cały ekwipunek założony. Powiem tak, no będzie to dużo lepsza ochrona niż to, co miałam wcześniej. Wyglądamy dziwnie w sumie, troszeczkę jak taki pół ninja, ale no nic. A tutaj właśnie jesteśmy już na miejscu. Tutaj jest ten przezroczysty gościu, który ma ten amulet, a tam jest ta babka, która zgubiła w tym stawiku tutaj pierścień. Ale na razie sobie ich po prostu, no, zignorujemy tak naprawdę. No, z tego względu, że nie mam z nimi żadnych szans, tak szczerze mówiąc. No nie ma co się z nimi tam szarpać. Nasza postać jest za słaba. A wiem to z autopsji, bo oni są naprawdę mocni, jeśli chodzi o postać już nawet troszeczkę wykokszoną. Tak więc, o Jezu, robal.
Aye.
Aj, Ale mamy fajny ekwipunek. Część tego ekwipunku będzie można spieniężyć, bo rasy takie jak właśnie Argonianin czy Khajiit nie mogą nosić butów czy hełmów zakrytych, tak więc po prostu to sprzedamy, dzięki czemu uzyskamy no z jakieś może 300-400 golda. Plus minus. W każdym razie tutaj już jesteśmy na miejscu. O, jeszcze piesu tu jest jakiś, tak? No dobra. Pytanie tylko, co nas czeka w środku. Mam nadzieję, że nie żaden jakiś ciężki przeciwnik, bo nie będzie wesoło. Ale ja podejrzewam, że po tym zadaniu to my sobie, słuchajcie, level załatwimy tak naprawdę. O nie, no jeszcze ty! O ludzie! O, dobra, włazimy. Ja sobie może broń zmienię na ten ognisty sztylet jednak. Czy ja idę, biegnę, idę, dobra. Mamy tu jednego centuriona pajęczego. Tam jest drugi, widzę, tak. Zgadza się. Dobra. On złomu nie miał, bo po cóż miałby mieć? Nie wiem, czy ten maluch mnie widzi, czy nie. Au, dziabnął mnie. Dobra. To już nie ma wystarczających ładunków, więc jest w sumie ten sztylet bezużyteczny. Niestety. No i krótkie ostrze znowu nam wzrosło, ty też złomu nie masz. Zapiszemy sobie od razu. Mam nadzieję, że żadnych kulistych tutaj nie będzie, bo z kulistym już będzie większy niestety problem. Jest pajęczy. Może tutaj będzie jakiś złom. Dobra, jest jedna sztuka i ma i szmaragd. Bierzemy wszystko. Wszystko jak leci. Jednej sztuki złomu nam brakuje, tak? Tak. Not good. Mam nadzieję, że wy... Któryś z was musi mieć. Bo się obrażę. Ale ta walka, powiem wam, wygląda łopornie. Dwóch naraz mnie klepie, tak? Jak ja wam zaraz oddam. No oni tu potrafią naprawdę mocno bić. Oj, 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 oj. Trzeci!
No bij go! No zaraz będzie poziom, bez kitu. No. Dobra, któryś z was musi mieć. Musi mieć, bo inaczej będzie źle. Dobra, trzeba sobie łyknąć pićku. O Jezu! Jak on mocno bije! No nie. No bij go, ubij go! Trzeba jakiś lepszy sztylet sobie skombinować, bez kitu. Te obrażenia są śmiechu warte. Jest złom. Ty jeszcze żyjesz. Myślałam, że już nie żyjesz.
Fetcher.
No. O! Słuchajcie. Mamy 4 sztuki złomu. Ja sobie odpocznę do wyzdrowienia. I widzimy się w Ald'ruhn. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w Ald'ruhn. Oczywiście przed nami tutaj pod szczurem i garnkiem, czy tam jak to się tam nazywało. Tak jest.
Is someone watching? You may speak.
Oczywiście w międzyczasie sprzedałam bambetle i się trochę podreperowałam, więc nie jest źle. A oddajemy złom.
This is a wondrous encounter. Welcome.
Nadal potrzebny jest nam złom. 4 fragmenty konieczne do naprawy centurionów. Udało ci się znaleźć? Udało ci się zdobyć ten złom? Tak, proszę. Udało ci się więc znaleźć go trochę, co? Uczciwie ci za niego zapłacę 250 septimów za każdą sztukę. To powinno na powrót obciążyć twoje kieszenie. No i bardzo fajnie. Awans nie chce nam dać zadanka. Eindel Bosmer, jak i ja, posiada doskonałe pociski, rzutki potępienia. Eindel ma 4 rzutki potępienia. To bardzo rzadkie pociski pochodzące z mojej ojczystej prowincji, jaką jest Puszcza Walen. Eindel pełni straż w Ald'ruhn. Pod jego opieką znajduje się posiadłość Letri. Jeśli uda ci się je znaleźć, to może się wykorzystać do swoich celów albo zwrócić gildii, która jest gotowa zapłacić za nie naprawdę godziwe pieniądze. Tak, czyli kolejna taka misja skradankowa. Ja muszę sprawdzić, jak wygląda sprawa z levelem. No, za chwilę będzie.
Good hunting.
A jeśli chodzi o awans w gildii złodziei, jedna umiejętność na 60, czyli najbliżej nam będzie akrobatyka.
Wealth beyond measure.
No to trzeba wszędzie w podskokach po prostu latać. Biegać, skakać, latać, pływać. W ruchu tańcu wypoczywać.
O, tak, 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 tak. Nieważne. <laughs> Nieważne. Dobra, jesteśmy w Skarze. I teraz Letri. Gdzie jest Letri? Czy to tu? Nie. Tutaj też nie. Tu nie, Redoran, tu Arobar, Maraktong, Venim. Czyli po stronie, która jest nieodkryta, czyli spaduwa, czyli trzeba iść tu.
There is someone watching me. I can.
Sprawdźmy sobie te drzwi przede wszystkim. Posiadłość Letri. No, proszę bardzo. Pamiętam, że to jakoś się tędy chyba szło, bo tutaj ten Bosmer jest albo po drugiej stronie. Chyba po drugiej, tak, tak. Ale my się pakujemy od razu tutaj, bo ja pamiętam, że to jest właśnie w tym miejscu.
Let's hear it.
O właśnie, tu są te potki, chciałam powiedzieć, rzutki.
Come on, I haven't got all day to stand around and talk to you.
Zapisuję, odpoczywam, żeby nam się staminka zregenerowała, żeby lepiej być niewidocznym. Dobra, nikt nas nie widzi, ziup.
You're finished.
Nie, miało nas nie widzieć nikt. Ciekawa sprawa. Łe, tak to ja nie chcę. Mieli nas nie zauważyć. Tak się nie bawię. Dobrze, tu można wczytać. Dobra. No jeszcze raz odpoczywamy. Muszę patrzeć rzeczywiście, czy ci strażnicy tu są, czy ich nie ma. No ten tu sterczy jak ten... Idź stąd! No niby nas nie widać. Teraz nas widać, a... O, a teraz nas nie widać. Dobra. Ha, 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 ha. Dobra, spadamy stąd.
Okay, Outlander, but make it quick.
<clears throat> No, Gildia Złodziei w każdym razie płaci nam dobrze, więc myślę, że za te rzutki dostaniemy kupę kasy. Nie wiem, jaka to będzie kwota, szczerze mówiąc. Czy 1000? Nie, 1000 to na pewno nie. Jedna jest warta 500. Może 2-3 tysiące nam dadzą za to, zobaczymy. No i słuchajcie, i za te pieniądze trzeba będzie...
Let's hear it.
Holender, idź stąd! No, za te pieniądze trzeba będzie się znowu szkolić, bo awansu nie dostaniemy, kolejnych zadań. Jak nie będzie awansu, to zadań też nie będzie, nie? Więc zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Czy będzie miał coś jeszcze dla nas, czy nie.
Let's hear it.
O Boże, jakaś owca się rozdarła. Ho, ho.
Czy oni wszyscy muszą stać na środku schodów?
What is this regarding?
No.
This is a wondrous encounter. Welcome.
Kotek, czy udało ci się odzyskać rzutki potępienia? Udało ci się odnaleźć rzutki potępienia? Zatrzymasz się, czy sprzedasz gildii? Daj mu rzutki. Oto zapłata za rzutki, 2000 septimów. Jako bandzior z pewnością wiesz, że była to doskonale wykonana praca. Jeśli istnieje wyznaczona cena za twoją głowę, to zobaczę, co się da z tym zrobić. No akurat ceny nie ma, bo żeśmy wczytali grę, <laughs> a więc się trochę wysłaniłam. No ale dobra, awans też nie. Zadania. Niestety, bandzior nie dostanie teraz ode mnie żadnego zadania. Może Habasi Słodkie Usta w osadzie Balmora lub Wielka Helende w Sadrithmora będą coś mieć. A może sam arcyzłodziej gentleman Jim Stacy będzie coś dla ciebie miał. Przebywa w Vivec, ale bardzo jest wybredny, jeśli chodzi o ludzi, którym daje pracę. No tak. Generalnie nie chcą nam dać awansu. Musimy skakać bardzo dużo.
What is this regarding Khajiit?
Greetings, Outlander.
Odpocznij, przemyśl swoje osiągnięcia. No właśnie. Ja zrobię tak. Udam się teraz do Wielkiej Helende.
Go ahead.
Zobaczymy, jakie zlecenie ona będzie miała. Ja podejrzewam, że ten odcinek będzie krótszy. O, akrobatyka znowu nam wzrosła. A nie, to może atletyka nam wzrosła, dobra. Udam się do Wielkiej Helende, zobaczymy, co ona będzie od nas chciała.
Do you want something?
Sadrithmora, oczywiście. Mamy trochę kasy, tak naprawdę, na szkolenie, więc nie jest źle.
Do you need something?
Ła! Tylko się zastanawiam, co teraz właściwie, czy iść bardziej właśnie w te złodziejskie umiejętności, czy pakować dalej w tą manę inteligencję, bo szczerze mówiąc, kurczę, wszystko się przyda w tej chwili, zwłaszcza że no, jeśli chodzi o tą postać, to nie wykonujemy żadnych questów pobocznych.
Ah, welcome.
No chyba że poza nagrywaniem, no żebyście już znowu nie oglądali tego samego. Nie wiem, dołączę do gildii złodziei, wojowników albo gildii magów.
What was that?
No, nieważne. Mamy Wielką Helendę w każdym razie.
You seem quite intriguing. Please share your thoughts.
O co chodzi, kotek? Przydzieli ci zadania, może chcesz ubiegać się o awans. Dawaj zadanie. Zatrudniono nas. Potrzebna jest receptura mikstury rozproszenia. Zwykle nie interesują nas żadne interesy z gildią magów. Jednak Tusamirsilowi potrzebna jest mikstura rozproszenia magii. Wszyscy wiedzą, że Anis Selo to najlepsza alchemiczka w mieście. Możesz od niej rozpocząć swoje poszukiwania. Boże, ja dzisiaj czytać nie umiem. Kiedy już ją znajdziesz, dostarcz ją jak najprędzej Tusamirsilowi, przebywającemu w domu Rosomaka. Okej. Czyli alchemiczka, tak? Trzeba ją tutaj namierzyć. Na razie nas tu nie było, więc żaden domek nie jest odkryty. To nie.
Aptekarz to raczej też nie. To nie ta szkoła magii, żeby się aptekarz tym zajmował. Czego tak wzdychata? Ja wiem, że jak jestem khajiitem, to byście mi od razu do klatki chcieli wsadzić wszyscy tutaj, bo tacy jesteście. Ale no niestety jestem wolnym człowiekiem. Ho, ho, ho. Uzdrowiciel też raczej nie to. Nie. Nie. Ale powiem wam, że chałupy to oni mają naprawdę zarąbiste tutaj.
Do I know you?
I thought I heard something.
A to? Co to? Dziura w murze to nie. Ciup, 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 ciup. Może to tu? Tak, Aniselot alchemik. To o to chodziło? Aniselot, dobra. Czy ty może masz to na sprzedaż, powiedz mi. Przepis, receptura. No nie, tutaj żadnej takiej rzeczy nie widzę. Tylko mi nie mówcie, że ja będę musiała się gdzieś włamywać jej do, nie wiem. O, coś jest. Jest! Kurde. Nie sądziłam, że będzie tak prosto. Się bałam, że trzeba będzie jej tutaj przeszukać te wszystkie skrzynki przy tym strażniku. Już to widzę, jakby to się skończyło. O! O!
Outlander.
Miała tą, księżycowy cukier. No dobra, no w każdym razie to. Mamy to. Tak więc wracamy do Wielkiej Helende po zapłaty. Zobaczymy, co nam da za to wszystko. A naprawdę, jeśli chodzi o szkolenie się, no to trzeba będzie jednak się szkolić też troszeczkę tak bardziej bym powiedziała w praktyce niż tylko i wyłącznie NPC-ów. Ale podskakiwać sobie możemy cały czas. Jak tam akrobatyka wygląda? Ujujuj, lipa. Jeszcze trochę czasu nam zabierze, że tak powiem, wyszkolenie tego do 60 punktów. Ale zobaczmy, co ona tutaj nam, że tak powiem, za to da i co nam zleci dalej, bo to też jest ważne. Czy receptura mikstury A Boże, ja miałam do romu rosomaka to zanieść, ale za mnie pierdoła. O ludzie, dobra. No to idziemy w takim razie tu. Panie strażnik, pan się przesunie. Kurde, się nie mogłam zmieścić. Czyli tak, Gildia Magów to była na piętrze wyżej, tak?
Jakiś tu coś tam, no to jest high elf na bank.
I suppose the play was rare.
I see you.
To ty.
Yet I do think he meant well.
Hello.
A, receptura mikstury. Czy receptura mikstury rozprzestrzeniania magii znajduje się w swoim posiadaniu? Tak, proszę. Tak, właśnie tego potrzebowałem, a teraz pozwól mi wrócić do moich badań. No to spadaj sobie, rób swoje badania. Ja muszę iść teraz do mojej nowej szefowej znowu, bo przecież przed chwilą u niej byłam.
Greetings.
No ale tak to jest, jak się jest pierdołą. Dobra, wskoczmy sobie. Hadzia! Na twarz. I jak tam akrobatyka teraz? No, dużo lepiej. <laughs> Trzeba pospadać z dużej wysokości, żeby nam szybko to urosło.
What's this about?
Ale też uważać, żeby się nie zabić, nie? Czy receptura? Tak, tak, została. A podobno mikstura trafiła do Tusa Mirelbrom. Oto twoja nagroda za fatygę. 500 sztuk złota. Nikt nie kwestionuje twojej lojalności, ale musisz ćwiczyć swoje umiejętności, zanim będą cię zwać herszt kotek. Okej. Zadania. Jednemu z naszych klientów potrzebna jest mistrzowska retorta. Z reguły nie pojawiają się one w handlu, a jeśli już, to są dla większości zdecydowanie zbyt drogie. Podobno jednak kupiec Berwen z osady Telmora właśnie sprzedaje jedną z nich. Przy pewnej dozie ostrożności być może uda Ci się nawet uzyskać za nią rabat specjalny. Być może gdzieś da się jeszcze znaleźć jeszcze z jeden, dwa egzemplarze. W każdym razie, jeśli jakaś mistrzowska retorta do mnie trafi, to dobrze Ci za nią zapłacę. Telmora, tak?
If I...
No dobra, to słuchajcie, ciśniemy do Telmora teraz z buta, znaczy z buta, no z łajby raczej, bo tutaj to nie jest Berwen, tak? Jakaś aptekarka też, tak? Dobra. Ojojoj. Teraz nie pamiętam, czy trzeba było u niej to gwizdać. Chyba tak, kurczę. Weź mi to przesuń. I cyk, myk. Telmora, Telmora, Telmora. Myślę, że po tym zadanku będziemy sobie kończyć, wiecie, bo to też, mówię, jeszcze sporo, sporo tutaj rzeczy trzeba zrobić, jeśli chodzi o tą postać, żeby to działało, że tak powiem, w 100% sprawnie i żeby te awanse też szły w miarę płynnie.
What is this regarding Khajiit?
O Jezu, te wasze drzewa. O, tędy chyba, tak? A, Berwen handlarka to jest po prostu. To nie jest żadna aptekarka, tylko zwykła handlarka. I co ty tu masz? Mistrzowska retorta, tak? To jest to.
All right, I'm listening.
Spadaj. Wcale mnie tu nie ma.
Hey!
Spadaj. <laughs> Dobra. Mam to. Nikt mnie tu nie lubi, słuchajcie. Dobra, gwizdnęłam jej to, w każdym razie jest dobrze. Jak tam cena za naszą głowę? 1600. Uć. Dużo. 800 golda teraz wywalić to jest sporo, wam powiem. Ale to już jest o, taka kwota, że jakiś strażnik może nas właśnie tu chcieć złapać. Spaduwa. Nie dam się. Haha. Jestem szybsza. O nie, tu jest następny. Spaduwa, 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 to nie ja, to wcale nie ja. O! No i mamy poziom, słuchajcie. To jest to właśnie, o czym ja mówiłam, nie? Dobra, a tutaj kto nam cenę za naszą głowę zdejmie, co? Gdzie jest mistrzowska retorta kotek? Czy mistrzowska retorta znalazła się już w twoim posiadaniu? Tak, proszę. 200 złota? Owszem, nawet ja widzę, że to wspaniała retorta. Powinna usatysfakcjonować naszego klienta, to złoto powinno z kolei usatysfakcjonować ciebie. Słucham? Cena za moją głowę. Żabi jęzor. Gdzie jest żabi jęzor? Gdzie jest żabi jęzor?
Looking for something in particular?
Gdzie jest żabi jęzor? Chcę żabi jęzor. Proszę bardzo. Ja cię... Dobra, gdzie on jest? A, w Sadrid Moro. Risinia. Ojejku, dobra, źle przeczytałam. Risinia, Risinia. To nie ty, to nie ty, to nie ty.
Looking for something in particular?
O, ludzie. Jesteś. Uch. Tak, masz. Dajcie mi wszyscy święty spokój.
You've won me over.
No dobra, słuchajcie. Następne zadanie sobie weźmiemy w następnym odcinku, żeby nie spoilerować, co nas dalej czeka, czy w ogóle będziemy mogli wziąć zadanie, czy nie.
How delightful. Welcome.
Znaczy ja się postaram, żebyśmy mogli, żeby był już awans i żeby były nowe zadanka. W każdym razie, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika. No i komentujcie, tak? Piszcie sobie między sobą, ze mną. No. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa.